Ha, ha, ja, ha. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja.
Buzzcut to na duży warsztat, ona dla mnie wygląda jak gwiazda. Kiedy wchodzę, to nigdy fast start. Robię z nią pogodę jak Rodman. Ja ciągle na głodzie jak Pac-Man. Zjadam konkurencję, ty zjadasz lajna. Mówisz, że dziś się czujesz ładna, ale młoda dla mnie ma styla. Jak robię to to hip-hop zawsze. Biorę kaszel za TikTok, fajnie. Robię trap, jak jadłeś kaszkę, ha ha ha, jak jadłeś kaszkę. Odwiedzamy różne restauracje, trzy dania, nawet jak nie jestem głodny. Ona mówi, że ma dobrą faską, jak ma być szczera, to jestem przystojny. Wiem, młoda, hold up, nie jestem wygrzany jak Kodak. Ona chciałaby tańczyć jak małpa, ale właśnie spali laki Bona. Choć młoda pora na nas, jesteś słodka jak ananas. Chcesz fotki na Instagrama, chcę filmy z tobą takie na Oscara. Bo dobrze wiem, że
kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, o tak. Kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją
ja. Parkiet jak odkurzacz, lubi śmigać w tych za dużych bluzach. Raz mi mówi, że jestem luzak, zaraz mówi: zachowujesz się jak kutas. Ona śmiga po dwóch biegunach, nie wyrabiam sobie, jakbym był o kulach. To jest pełnoprawna fanka mego trapu, ale tak jak nikt potrafi wkurwiać. A zakręcona jest tak jak Beyblade. Mimo tego dalej chcę jej więcej. Zrobi się odchamić i slay, slay. A ja wolę ją w dresach niż w sukience.
Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja.
Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja.